Siemaneczko, z tej strony Anton, witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na serii Hof Bergmann. Oczywiście na tej wersji gramy, na tej serii <laughs> gramy na mapie Hof Bergmann. Nadal jest to wersja 1.0.0.5, a w dzisiejszym odcinku zajmiemy się produkcją TMR-a. Oczywiście z racji tego, że jest ładna pogoda, następny dzień, tak więc tutaj już zleciłem pracę na polu numer 1, jest tutaj pszenica, ale to będą robiły cosplaye, mam nadzieję, że nie będą nam przeszkadzały. My lecimy sobie do produkcji TMR-a, na to dosyć długo czekaliśmy, tam już nawet w sumie zacząłem produkować trochę ten TMR. O jest, jesteśmy tutaj. Jest bardzo fajna maszyna do robienia TMR-a, ale do tej pory, do wersji 1.0.0.5 ona była bezużyteczna. Ten mikser ma pojemność 40 tysięcy, zresztą tu jest napisane 40k. I robimy sobie tutaj TMR, która jest paszą dla krów. Wcześniej myślałem, że tylko można go robić z siana, słomy i kiszonki do kukurydzy, ale byłem w błędzie. Robi się, nieważne z jakiej kiszonki. Przy czym wydaje mi się, że najlepiej będzie jednak robić to z kiszonki do trawy. A za chwilę wam wytłumaczę dlaczego. Wcześniej nie było sensu. Dlaczego nie było sensu robienia tego TMR-a? Ponieważ nie było jak gdyby rozróżnienia, nie było żadnej różnicy nie było żadnych różnicy, jeżeli chodzi o wartość odżywczą dla krów, jeżeli karmiliśmy je TMR-em, czy sianem, czy słomą, sorry, nie słomą, czy trawą, to wszystko było tak samo. No, taka sama wartość odżywcza. Teraz się wreszcie to zmieniło i w sumie jest to fajna sprawa, bo wreszcie kurczę, te krowy będą troszeczkę na wyższym poziomie leciały, to raz, a z drugiej strony wreszcie się będzie opłacało robić ten TMR, bo wcześniej, tak jak mówię, nie było sensu robić TMR-a. Przy czym są takie dwie uwagi, tak mi się wydaje, że w tym momencie nie będę tutaj robił żadnego TMR-a ze słomy, nie będę używał do produkcji TMR-a słomy, ponieważ z tego, co mi się wydaje, znaczy nie wydaje mi się, ja jestem przekonany, a przynajmniej w takiej sytuacji, jakiej ja tutaj mam, i trudnych warunkach gospodarczych na sezonie, wychodzi tak, że słoma jest droższa niż kiszonka, niż dwa rodzaje kiszonki, ponieważ tutaj są dwa rodzaje kiszonki, a jeszcze jest taka fajna sprawa, że na przykład kiszonka z kukurydzy jest droższa niż siano kiszonka, a więc jest to jeszcze bardziej ciekawe. No to wiadomo, to jest <laughs> Hof Bergmann. Proste niby rzeczy, nie są aż takie do końca proste. To jest trochę bardziej to zawiłe i w sumie to jest fajne. Jeżeli ktoś tak lubi sobie już tak na maksa skalkulować, żeby wyciągnąć dużo, No to zaraz zwróci uwagę i zaraz to zresztą wytłumaczę, tylko czekajcie. Zobaczymy sobie jeszcze, ile tutaj jest. Tutaj już rzucone jest dwie bele siana i tutaj zdecydowałem się ładować kiszonkę. Kiszonka jest luzem z fermentora. Ze strawy robiona jest ta kiszonka, nie? Dobra, sobie włączymy maszynę. Dobra, już jest włączona. I w sumie powiem wam, że już jest praktycznie, można robić sobie TMR. Widzicie, tutaj nie trzeba dorzucać, nie trzeba dorzucać słomy, bez słomy też spokojnie zrobicie TMR. Zresztą wszędzie tak można. Ale tak jak mówię, tutaj nie opłaca się jak gdyby dorzucać chyba tej słomy z racji tego, że zobaczcie, jaka jest fajna sytuacja z cenami. Mianowicie, jeżeli chodzi o kiszonkę, mamy tutaj dwa rodzaje kiszonki. Ja jestem właścicielem biogazowni, tak więc mam dostęp do tych niby fajniejszych cen. Chociaż to nie jest tak do końca, ponieważ zobaczcie, na tej mapie nie musicie mieć biogazowni, ponieważ wyższe ceny dostaniecie na przykład tutaj u sprzedawcy zwierząt. Na kiszonkę dostaniecie wyższą cenę, nie? Ale na kiszonkę taką z trawy, nie? Jedynym plusem biogazowni jest to, że ona tam, można tutaj sprzedawać luzem inne rzeczy. No i też jak sprzedajecie przez biogazownię, to macie jeszcze, jest to wasza biogazownia, później macie jeszcze dostęp do tego płynnego kompostu, to jest bardzo duży plus. Ale wracamy do tego tematu opłacalności i dlaczego nie mam zamiaru używać słomy do tego, ponieważ tak, tutaj zobaczcie, 150 od tony siano kiszonka, druga kiszonka z kukurydzy 300 tysięcy, sorry, 300 euro od tony, natomiast i tutaj w punkcie sprzedawcy zwierząt, tutaj, o kurczę, tu jest, zobaczcie, odwrotna tendencja, dosyć ciekawie to wygląda, dobra, ale zobaczcie sobie tutaj to. To jest ten kompost i zobaczcie, jaka jest cena za kompost. A najczęściej w Raiffeisen, tak? Można tylko i wyłącznie sprzedawać ten kompost. A w moim przypadku ja robię kompost ze słomy w takim stosunku 1 do 1, czyli jedna tona słomy po przefermentowaniu to jest jedna tona kompostu. Tak więc widzicie, jak gdyby nie opłaca mi się. Nie opłaca mi się tutaj robić tego TMR-u ze słomą. Druga rzecz, jaką kiszonkę bym tutaj dodawał, bo jeżeli na tej wersji mogę wrzucać zarówno jedną i drugą kiszonkę, chociaż tutaj na tym symbolu widzicie, że jest to symbol jak gdyby tej kiszonki z kukurydzy. To na tej wersji mapy ja bym sobie tutaj wolał, i na razie tak właśnie robię, zresztą nie mam innej opcji, że wrzucam tutaj siano kiszonkę. Dlaczego? Bo siano kiszonka, jak widzieliście przed chwilą, przynajmniej w BGA była tańsza.
Dwukrotnie była tańsza niż dziś kiszonka z kukurydzy, bo ja mam zamiar właśnie sprzedawać przez BGA z racji tego, że tam będę miał płynny kompost, nie? I będę mógł sobie po prostu... A ciekawe czy... A nie, kompostu nie można sprzedawać w BGA, to jest dosyć ciekawe. Chociaż nie, no dobra, no nie, no dobra, nie można sprzedawać tam. No bo to już by było przegięcie. Żeby jeszcze później sprzedać, jeszcze z tego wyrobić płynny kompost, to już by było naprawdę trochę przesadzone. To by było trochę za dużo, nie? Dobra, lecimy sobie z tym. Teraz są wreszcie ten TMR jest do czegoś przydatny, ale to wszystko też wytłumaczę, jak teraz się, jak się te wartości odżywcze, jak to wygląda. Czekajcie, bo ja nie wiem, czy tu już czasami nie przesadziłem. Generalnie to wystarczy tak 1 do 1. Nawet nie, no ja będę tutaj raczej więcej dawał kiszonki niż siana. Sianem mam troszeczkę problem. Widzicie, będę chyba mógł zrobić tak 70... Nie, to nie będzie tak chyba dobrze. Chyba 75... Zresztą zaraz sobie spróbujemy tak zrobić. Ja tu wrzuciłem 8 ton, 8 tysięcy litrów siana, tak? 8 tysięcy litrów siana. W tym momencie jak gdyby trochę tego siana mam mało, ponieważ przerobiłem go. Trawę przerabiałem na kiszonkę. Myślałem, że to będzie lepszy pomysł. Teoretycznie i tak może i jest, że jest trochę lepszy, ale nie do końca, bo... A siano, natomiast siano potrzebuję do tego, żeby skarmiać zwierzęta na pastwiskach, ponieważ nie ma grazingu na tych pastwiskach, tak więc trzeba po prostu karmić je tam, wozić, a najlepiej, zresztą nie można chyba tam karmić tak luzem, czyli muszą być to bele, nie? Nie mam prasy, tak więc muszę bazować na tym, co dostałem od samego początku, czyli dostałem na samym początku kiszonkę w belach zafoliowaną, no i siano, nie? Tego siana i początkowo wydawało mi się, że jest dosyć dużo i nadal zostało mi jeszcze jakieś 40 bel. Tyle tylko, że ja za bardzo chyba nie będę miał szansy zrobić sianokosów w tym roku już, ponieważ nie mam łąki, a jedyną trawę, jaką gdzieś tam znajdę, to właśnie jak wykaszam sad. Wykaszam sad i dzięki temu mam tą trawę. No ale no tam to nie jest aż tak fajnie. No i też, gdybym chciał mieć prasę, musiałbym mieć prasę, żeby mieć belę, nie? Więc nie jest to aż takie fajne. Dobra, poczekajcie, bo mi się coś tutaj dzieje. Pewnie się, kurczę, władował jeden w drugi.
Coś tutaj nie pyknęło mu coś, tak? Kurczę, będę musiał wygniatać. Ja kombajn mogłem zatrzymać. Ja mówiłem, crossplay nie jest wcale fajnie jeszcze tak dobrze ukończony. A to jest chyba jedna z nowszych wersji teraz, pamiętam 76. O, to jest nowa wersja. Tam widzicie, jakie cyrki się tutaj stawiają. Stawiają się. Może dlatego, że ja to źle trochę zrobiłem, to jest jedna sprawa. No ale dobra, to było tak na szybko zrobione. No ale i źle to jest zrobione, to rzeczywiście. Może to jest być moja wina. Dobra, wracamy sobie. Co my tutaj mamy zrobić? Nie będziemy resetowali, tak więc to sobie lecimy. I już jest prawie zrobione. Tutaj mam nadzieję, że prawie zrobiłem. Ile tutaj tego jest? Jak to wygląda? 21 tysięcy. O, to będzie elegancko. No, może być, czyli chyba będzie taka sytuacja 25% do 75%. Znaczy więcej niż 25% siana, a mniej niż 75% kiszonki. To chyba się uda. Ale to mógłbym jeszcze wrzucić słomy, ale nie będę dodawał tej słomy, bo już wytłumaczyłem wam, dlaczego ta słoma jest taka ważna. Dobra, to sobie chyba nie, już sobie puścimy, chociaż nie, jeszcze jedną łyżkę, zobaczymy, czy to będzie dobrze. Czyli na jedną część siana będą przypadały trzy części kiszonki. Wydaje tak idealnie, gdyby to miało być. To byłoby idealnie. Dobra, to sobie my łyżkę jeszcze. Chyba to mi wystarczy, nie? Teraz zobaczę. 22 tysiące, ile to w procentach? Nie, tu jeszcze można dorzucać. Nie, no bo to jest duży. No właśnie, to jest duży. To jest bardzo duży ten mieszalnik. On tutaj ma 40 tysięcy pojemności. To też jest właśnie duży plus. To będzie aż 40 tysięcy pojemności, to kurczę, panie. Ja tutaj sobie strzelę tego TMR-a. To też nie będę musiał teraz tak dużo zajmować się zwierzętami. Zresztą zaraz wam pokażę, jak teraz wyglądają moje zwierzęta, jaki mają wydajność, w tym sensie jak słabo stoją krowy. Czekajcie, chyba wysypuję za. Nie, dobrze. Jak słabo stoją krowy i dlaczego aż ten TMR jest taki ważny w tym momencie. Dobra, cyk. Jeszcze sobie zbierzemy. Kurczę, jakoś... Mogłem tutaj przytargać ten. Przytargać... Znaczy mogłem to zrobić za pomocą tych owijanych bel słomy, ale to przed chwilą wam wytłumaczyłem tego, kiszonki, ale przed chwilą wam wytłumaczyłem, dlaczego tego nie chcę robić, ponieważ tą owijaną, tą kiszonkę w belach, to ją używam do karmienia krów na pastwiskach, bo można też karmić kiszonką na pastwiskach, nie? I po prostu, tak jak mówię, owijarki nie mam i najprawdopodobniej w tym sezonie nie będzie mnie w ogóle stać nawet. Nawet zresztą już nie miałbym już czego zrobić.
tej kiszonki. Kiszonki. Tak więc to, co mam teraz zwinięte jako startowe, to mi ma wystarczyć teraz do tego, aby do następnego sezonu. Tak więc ja tu będę tą kiszonkę robił sobie, będę sobie ją tam luzem mam. Mam jeszcze w tej wieży fermentującej, tam mam jeszcze chyba dosyć dużo tej kiszonki, bo tam trawy trochę wrzuciłem, tam jest elegancko. No i zaraz będziemy robili następną kiszonkę z kukurydzy trochę, tylko że nie wiem, właśnie chciałbym opróżnić też ten fermentor, bo nie wiem, czy można tam robić też tą kiszonkę z kukurydzy. To bym częściowo już wrzucił normalnie do zwykłego silosu, natomiast częściowo, o, idealnie. Praktycznie, nie, to zobaczcie, jest inaczej. Inaczej jest tutaj. No dobra, 30, 70, powiedzmy sobie, tak wymyślmy. Coś takiego będzie. Tutaj, kurczę, jakby... Dobra, nieważne. Teraz sobie włączymy to, żeby się zakręciło. Jak tutaj mam włączać? Wyłącz jest by. No dobra, włączamy i on się robi tutaj. O minutkę się będzie robił. On się jeszcze, to jeszcze nie jest TMR, tak naprawdę musimy poczekać. No wiadomo, na Hof Bergmann to jest coś takiego, że trzeba poczekać. 26 tysięcy. To będzie nieźle. Dobra, sobie teraz tak, odjedziemy tym ciągnikiem. Bo tutaj będziemy... No dobra, to sobie wyłączymy. Czekajcie, tego dominatora wyłączę, bo tam trzeba będzie wywieźć ten. Wywieźć tą zboże. To sobie możemy poczekać. Ten dlaczego mi tutaj nie pojechał? Chyba odłączyłem go, tak? Nie włączony jest. Rozpocznij. Dobra, to zaraz to będzie, to też ogarnie. Dobra, wracamy sobie tutaj. Tak to jest, jak się właśnie robi na trzech, jak gdyby, polach. Dobra, to sobie odłączymy tą słomę. Tą słomę to będziemy musieli ścielić ten. Będziemy musieli ścielić krowy. Krowy i cielaki. Cielaki, kurczę. Aha, jest dobra wiadomość, jeżeli chodzi o cielaki. Mleko jest jeszcze. Mleko jest, zostało, wiecie co? Jak sobie patrzyłem nad tym... Wczoraj był ten odcinek, znaczy nie wczoraj. No dobra, u was ostatni odcinek był z robienia sera, tak? No ja tam później siedziałem w tej serowarni i się zorientowałem, że w tej maszynie, która robi ser, sorry, masło, tam nie ma masła, tylko tam jest mleko, bo ja podjechałem z tymi beczkami na masło i mówię, dobra, rozładuję, sprzedam te masło, ale nie chciało lecieć mi do tych beczek z masło, nie?
Bo ja podstawiłem pod tą maszynę do robienia masła. Mówię, co jest, coś się zepsuło? Okazało się, że tam jeszcze jest mleko. I teraz to będę musiał rozładować tą maszynę, ale dzięki temu nie będę musiał sprzedawać cielaków. Co prawda już na cielakach, tych, które kupiłem wcześniej, mogę zarobić około 150 euro od sztuki, ale po co? Jeżeli mam to jeszcze dodatkowe 1000 litrów mleka, to chyba nawet nie będę musiał sprzedawać ich. Zresztą ja czy za jakiś czas sprzedam je, no i tak. Ale nie muszę jeszcze, nie muszę ich jak gdyby sprzedać. Zresztą teraz trochę pieniędzy mam. Oczywiście będę potrzebował na to, aby kupić sobie, wypożyczyć, no nie bez przesady, że kupimy sobie, wypożyczyć sieczkarnię, ale to ja mówiłem, w dzisiejszym dniu mam jeszcze kilka rzeczy do ogarnięcia i będziemy sprzedawali. Nawet może mogę, nawet będzie taka sytuacja, że sprzedam troszeczkę kompostu, ponieważ ten kompost już się skończyła. Dobra, już mamy TMR. Dobra, leci sobie TMR. Teraz sobie patrzcie u mnie kurów. 63% słaba. Słaba wydajność, co nie? Znaczy wiadomo. I teraz tak tłumaczę. Przedtem te wszystkie rodzaje tych pasz miały taki sam współczynnik. Bodajże chyba 75%, ale już nie pamiętam. A teraz jest tak, że tutaj te pasze 50%, kiszonka z trawy 75%, kiszonka z kukurydzy 85% i TMR 100%. Oczywiście to nie oznacza, że jeżeli będziecie karmili krowy z TMR-em, że tutaj będzie 100% wydajność, czyli zdrowie będzie 100%. No bo to nie jest tak do końca. Wiadomo, że tu jeszcze zależy kilka procentów, bodajże chyba do 5% to jest, zależy od słomy. Woda? Nie wiem, czy woda ma na to wpływ. Znaczy wiadomo, jak nie ma wody, to one tam też te procenty chyba lecą w dół, ale generalnie woda jest zawsze. I też jest, nawet mimo tego, że gdyby to było wszystko, woda, słoma, TMR, to i tak to nie będzie 100%, bo to też zależny od tego, od wieku krów, nie? Więc ja nigdy jeszcze chyba się nie spotkałem, żeby to było 100%. Dla mnie jak jest tu 80 parę procent, to już jest dobrze, nie? A dlaczego ten procent tu jest taki ważny? No bo one są, to świadczy o zdrowiu, czyli o wydajności. Tutaj są HF-y, one produkują mleko, no nie, są jałówki w tym momencie, nie, ale generalnie jeżeli ten procent zdrowia jest wyższy, to one będą produkowały więcej mleka. I będą też więcej przyrastały dziennie. Tak więc tyle paszy potrzebuję dla takiej ilości krów, dla 18 krów. To nie jest małe statko.
Dosyć duża ilość paszy. I też tu jest bardzo taka fajna sytuacja, że jak macie 4 rodzaje teraz pasz, to w sumie na tej mapie możecie krowy możecie karmić raz na 8 dni, wyjdzie to. Jeżeli wam nie zależy za bardzo na tym współczynniku, bo możecie na maksa wrzucić TMR jeden dzień na maksa, tylko musicie mieć to wszystko, nie? Czyli TMR, kiszonkę z kukurydzy, z trawy i trawę czy tam siano. Czyli na maksa wrzucacie TMR, cały pasek, później na maksa kiszonka z kukurydzy, cały pasek, kukurydza z trawy, cały pasek i tak dalej. Później jak krowy sobie jedzą, to najpierw zeżrą TMR, ten pasek zjedzie do zera, później tutaj to zjedzie do zera, to zjedzie do zera i na samym końcu zostanie ten najgorsza pasza. Przy założeniu, że jeden taki pasek jak gdyby, że karmi się raz na 2 dni na season. Ja mówię cały czas o season, bo jeżeli ktoś nie gra na season, to w ogóle to, o czym teraz tutaj mówię, to w ogóle nie jest potrzebne do niczego. Ale ja mówię dla tych, którzy grają na seasons, tak można sobie robić. Ja wiem, że wielu z was nawet nie hoduje nawet <laughs> zwierząt za bardzo, bo trzeba codziennie na sezonach, trzeba codziennie przy tym łazić. No i nie każdy tak lubi, nie? <laughs> Ja generalnie nie mam z tym problemu, ale wiem, że bardzo dużo osób właśnie ma taki problem i generalnie <laughs> z tymi krowami to zawsze właśnie gdzieś myślą, że jakieś pastwisko, coś, żeby sam jakiś grazing, żeby to samo tam, żeby nie było trzeba, nie trzeba było chodzić koło tych zwierzaków, no i tyle. A tu jest tak, że to sobie właśnie w ten sposób można zrobić, że raz na 8 dni będziecie karmieni, nie? Więc to jest chyba okej, nie? Dobra, tutaj leci. Jeszcze sobie zobaczymy. Właśnie, tutaj sobie właśnie się zastanawiałem, jak rozładować tą beczkę z mlekiem. Kurczę, będzie mi się kręciło. Będzie mi się kręciło. Ale to dobra, czekajcie. Nie wiem, czy ja tam mam w ogóle... Chcę zobaczyć, bo ja tu w ogóle uda mi się rozładować tą beczkę. Chyba w drugą stronę mi się nie uda rozładować, ale poczekajcie. Wezmę. Kurczę, nie mogę chycić tego wiaderka. Chycę ty... O, jest. Teraz chcę tylko zobaczyć, czy ja z tej maszyny, co robi masło, czy ja w ogóle tutaj mleko wyleję. Dobra, mleko. Dobra, leje się. To jest ok. Dobra, jest ok. Tak więc nie jest... Jeszcze mam dodatkowy 1000 litrów mleka, bo w tej maszynie jest. Ja tutaj postawiłem te beczki pod ten uchwyt i mówię, kurczę, nie chce mi się ten.
Nie, pod tą te beczki na mleko postawiłem, a później się okazało, tak sobie myślę, kurczę, te beczki na mleko, te beczki na masło, one tylko masło, może tam jest mleko. I patrzyłem, jest mleko, tak więc nie jest aż tak źle. Chociaż tak jak mówiłem, w sumie nawet chyba sprzedam w następnym tygodniu, w następnym, no jednych z dwóch następnych dni, chyba połowę tych cielaków już opchnę. O, czekajcie, naleję. Mleko jest? Puste. Ponieważ te już cielaki, no to ja mówiłem, ta część, to są cielaki w dwóch, jak gdyby w dwóch transzach były kupowane, tak więc to jest trochę inaczej. Dobra, lecimy sobie dalej. Czyli ile tu już rzuciłem? Czekajcie, bo to nie jest tak. Cyk, cyk. Teraz tutaj TMR-ek. Elegancko, 12, czyli dwie takie przyczepy. Czyli dosyć dużo tego TMR-a będę musiał narobić. I zobaczcie, jakie to jest szybko karmienie, nie? Tu podjeżdżasz sobie przyczepką, bach, jest. Tak więc praktycznie powiem wam, że ta maszyna załatwia wam bardzo ułatwia. Bardzo ułatwia. Nawet jest... Znaczy wiadomo, może gdyby była mobilna jeszcze, to by była lepiej. No ale pojemność 40 tysięcy. To jest naprawdę bardzo duża. Nie wiem, czy w ogóle jest taka opcja. No podejrzewam, że są jakieś modyfikacje, gdzie tam macie jakieś pasowozy jeszcze większe, jeszcze większej pojemności. Ale te 40 tysięcy to musicie przyznać chyba w takich normalnych modyfikacjach to chyba nie ma wyższych, bo w Andersonie jest taki jeden paszowóz, który ma tam pojemność bodajże 27 tysięcy i to już jest dużo. Chociaż są, z tego co mi się wydaje, są większe jeszcze te Pikun, tak się chyba nazywają. Pisze się przez P-E-E Kon chyba, albo Kan. One są jeszcze większe. Ale to są już takie, no ale tutaj by nie pasowało, bo ciężko by było chyba wjechać do tej obory takim dużym paszowozem, tak więc to by było ciężko. Dobra, więc elegancko leci mi tutaj. Ja sobie jeszcze ogarnę ten TMR. Jeszcze go więcej tutaj zrobię. Aha, jeszcze wracając do tego odcinka poprzedniego, w którym robiliśmy sobie ten serek z kozi ser. Tam mówiłem o tej beczce, że przed chwilą tam byliśmy, że tej beczki nie można. Jeżeli ktoś nie za bardzo czai, o czym teraz mówię, to sobie obejrzy poprzedni odcinek, to będzie wiedział, o co chodzi. Chodziło o to, że ta beczka, która się znajduje w serowarni, mówiłem, że tam można ją tylko i wyłącznie napełnić za pomocą beczek z tego Universal Packu. Okazuje się, że bodajże pan Bartek napisał, że teraz w Universal Packu macie taką jak gdyby podręczną pompę i ona właśnie jest takim jak gdyby ogarnia te pozostałe, wszystkie inne beczki. Nie z tego paku, że można podłączyć tą ręczną pompę bezpośrednio do tej beczki i wtedy można nawet z takiej beczki wlać to mleko. Zaraz wam pokażę, o co chodzi. To nie jest to, tylko chyba tutaj chyba o to chodzi. Tu jest taka... O. Widzicie? Chyba o to chodzi, nie? Ja wcześniej nie widziałem czegoś takiego, nie było, nie było. To chyba jest w ogóle dodane, zresztą aktualizowany był ten pack, tak więc to jest chyba właśnie taka fajna rzecz. Ja wcześniej myślałem, że ta pompa jest pomyślana w taki sposób, że można będzie z nią gnojowicę, za pomocą tej pompy tylko i wyłącznie gnojowicę będzie można odciągać, nie? Tak sobie wymyślałem, tak, pamiętacie w Reloaded tak była taka specjalna pompa do wyciągania, gdzie nie można było bez tej pompy, jak jej nie mieliście, to nie można w ogóle było gnojowicy wyciągnąć. Ludzie co tam kurczę naklnęli i się nadziwili, że w ogóle coś jest zepsute, nie działa to, a to była taka fajna specjalna pompa, że po prostu triggery były jak gdyby schowane pod ziemię i ona miała właśnie taką możliwość, że obniżała sobie tą rurę. To było fajny sposób. Mi się to zawsze tak bardzo podobało. W ogóle to mi było takie, dla mnie chyba było chyba najfajniejszą taką rzeczą. Taka prosta rzecz, a mi się to niesamowicie spodobało w Reloaded do 17 właśnie taka ta pompa, nie wiem czy pamiętacie, ale podejrzewam, że ci, którzy grali w Reloaded, to świetnie zdają sobie sprawę, świetnie pamiętają tą pompę, o której ja teraz mówię. Dobra, ja sobie tutaj kurczę pomęczę się. O kurczę, i w sumie dobrze, bo za chwilę tam trzeba iść. Nie wiem, czy tu jeszcze zostało mi coś z tego TMR-u, jeżeli coś to zostało, to bardzo mało, ale ja mam zamiar dzisiaj tutaj polecieć na... Chociaż nie. Chyba wiecie co? Ja sobie jeszcze poczekam z tym. Nie, zrobimy sobie jeszcze ten TMR z jednej belki siana i na maksa tutaj ze słomą. I poczekam, aż zrobię sobie siano. Gdzieś lewe z siano będę musiał zrobić. Znaczy lewe, no. Lewe w tym sensie, że znowu tam do sadu pojadę. Jeszcze trochę mi zostało. Ewentualnie będę obkaszał jakieś nieużytki, żeby trochę było siana. Wrzucimy ją do suszarni. Całe szczęście tu jest suszarnia, tak więc tutaj w ogóle nie jestem uzależniony od pogody, bo to jest suszarnia, mam trawę. I sobie lecimy z tym. Dobra, ja będę kończył ten odcinek. Mam nadzieję, że wam się spodobał. Fajnie, że wreszcie ten TMR jest, bo ten TMR tutaj mi no troszeczkę Podbije statystykę. No i fajnie, że można go wreszcie używać. Wreszcie ta maszyna, która tutaj jest od długiego okresu czasu, ona wreszcie ma sens. Tak więc, bo wcześniej była, ale nie była w sumie wykorzystywana przeze mnie, a teraz ona jest wykorzystywana i to jest fajne. Dobra, w tym odcinku to wszystko. Mam nadzieję, że Wam się spodobał ten odcinek i okazał się jakoś pożyteczny. No i mam nadzieję, że spotkamy się na następnym odcinku z tej serii. Pozdrawiam, Anton.